Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystus. Poproszę o zdjęcie za moimi plecami. Poproszę za za mojej To jest obraz Nadziei. Namalowałam go miesiąc przed rozpoczęciem wojny. Ja jego miesiąc przed wojny. a nigdy jakby na to się nie zapowiadało i nie zanosiło, a... że będę malować. A niczego że ja będę malować. I chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o nadziei. Bo każdy, bo każdy z nas jej potrzebuje, Zacznę od takiego krótkiego świadectwa o sobie. Ja od takiego krótkiego o sobie, Kiedy miałem 5 lat, lat, Moja mama zmarła na nowotwór. Moja mama pomarła od onkologii. Zostałam ja i mój brat. Ja залишилася і мій brat. Masz w Skierniewicach, w mieście tam gdzie Marcin? My żyjemy w Skierniewicach w tym mieście gdzie Martin. Marcin grał z moim bratem w piłkę? Martin grał z moim bratem futbol. Chodziłam na te mecze. Ja chodziłam na te matchi. Pamiętam jak mój tata to przeżywał. Ja pamiętałam jak mi tato to przeżywał. Stał przy bocznej linii. Stał przy bocznej linii, krzyczał: "Zielu nie sam". Krzyczał: "Zielu nie sam". <noise> to oznacza Zielu to taki, tak jak szyвка Marcina. Zielu to taka kłeczka Martina. Jak widzicie, nie idzie sam, więc mój tata jest prorokiem. Bacie ty winny idę sam i mój tato je proroką. Nie tylko ten na ziemi, oczywiście. Ale tak ym, idąc do poważnej strony, moja rodzina, okej, okay, jesteśmy katolikami, ale. I tak wyczuć seriozna napriem, ko moja siemja jest katolikami, ale. Kiedy moja mama zmarła, kiedy pomarła moja mama, to było w 2001 roku. To było w 2001 roku. Mój brat był świeżo po pierwszej komunii świętej. I mój brat jak raz był po pierwszego świętego przyjacie. w Polsce jest taka tradycja, że dajemy prezenty, pieniążki. Po dziecięta taka tradycja, że my dajemy jakieś tam podarunki, Rosi. I z tych pieniędzy, które brat uzbierał, były pieniądze na pomnik mamy. I z tych oszczędzi, jakie brat nazbierał, te Rosi były na pamiętnik mamy. Na tym pomniku napisano. I na co na napisano? Bóg tak chciał. Bóg tak chciał. Ja nie wiele pamiętam z tego czasu. Ja nie, nie dużo coś pamiętają z tego czasu, ale byłam bardzo zła na Boga. Ale ja była dużo zła na Boga. I nie chciałam go znać. Ja nie chciała jego znąte. Co to jest za Bóg, który zabiera mi moją mamę? A co to jest za Bóg, jaki zabiera i mnie moją mamu? Czemu on nam to zrobił? Czemu mi nam to zrobił? A mój tata na wszystko, co się działo, mówił Bóg tak chciał. A mój tato na całe, co wydawało się, kazał Bóg tak chcił. I było różnie. I było po różnymu. Ale interesowałam się piłką nożną, więc miałam w miarę lekko w domu. Ale ja ciekawiła się futbolem, to to mi nie było lekko w domu. Byłam trochę mamą, trochę siostrą, trochę taką, wiecie. Ja była trochę mamą, trochę siostrą, trochę. I mm, od początku wiedziałam, że mm, Bóg jest. I od początku ja znała, że Bóg jest. Ale miałam obraz Boga jako niedobrego Ojca. Ale ja miałam taki obraz Boga jak niedobrego backa. I To się zmieniło dopiero w mojej dorosłości. I to zmieniło się w dorosłym wiecie. około 5 lat temu, blisko 5 lat temu. Pamiętam, że mm, kiedy skończyłam szkołę, jeszcze, kiedy w szkole, bardzo chciałam uciec z polski. Ja dużo z polski. Byłam odpowiedzialna za samą siebie pod kątem finansowym i każdym i była odpowiedzialna za sam sama za siebie pod finansowym poglądem, pod innymi sferami. Było sporo problemów u mnie w, domu. Było problem w mnie w domu. Hazard, alkohol. I nie chciałam na to patrzeć. Wyjechałam do Anglii. wleciałam. Ja do Anglii. Nie znałam języka angielskiego. I ja nie znala mowy. Po prostu uznałam, że trzeba uciec. I w pewnym momencie. Chciałam odwiedzić mojego tatę i brata, więc przyleciałam do Polski. Ja tata i brata, do Polski. Poszliśmy na obiad w Skierniewicach. I my na w Skierniewicach. I wszedł Marcin. I Martin. Przywitał, się Przywitał się z nami. I my wyszliśmy. I my wyszli. On był z innymi ludźmi. Był z innymi ludźmi. My poszliśmy do samochodu. My poszli do samochodu. I w tym samochodzie mój tata z bratem rozmawiają o Marcinie. I w tym samochodzie mój tatusz z bratem rozmawiali pro Marcinie. Ty słyszałaś, co się z nim stało? Ty czułaś, co z nim stało się? On jest chyba jakimś świadkiem Jego. Wini na pana jakimś świadkiem Jego. Puka do drzwi. Stukaj je do drzwi. Chodzi po wieżowcach tych wysokich blokach. Chody po, bardzo po I prosi, pytać, czy może się pomóc za I ludzi. Pyta, czy może pomóc i za ludzi. Ja nie widziałam. Ja nie znala. Ale bardzo mnie to zainteresowało. Ale mnie to dużo Mój brat powiedział, wiesz co, za mnie też się modlił. I mi bratka wiesz że za mnie też molę Za moją głowę. Za moją głowę. nie pomogło. Jakoś nie pomogło. Bardzo mnie to zainteresowało. Ale mnie to dużo zainteresowało. I zaczęłam szukać informacji o Marcinie. Ja pochciała szukać informacji o Marcinie. Zobaczyłam, że nie tylko ma konto na Facebooku, ale ma też konto publiczne, Jest osobą publiczną na Facebooku. Zobaczyłaś, że nie tylko ma osobistą stronę na Facebooku, a także stronę publiczną. I weszłam na ten Facebook. I ja zeшла na ten Facebook. Zobaczyłam relacje. Pobaciła nowiny. No i były tam modlitwa językami, której nigdy nie znałam. I tam była modlitwa na mołoch, jakiej ja nicola nie znala. Mówi dziwne, ale sprawdzę to. I kazał dziwne, ale przewiwię to. Domu bezpiecznie, bo przez internet. W domu bezpiecznie, bo przez internet. Zobaczałam, że napisał książkę. I ja zobaczyłam, że napisał knijszku. Jako lokalna patriotka pomyślałam, zamówię. Jak miszewa patriotka, ja poodumiała, zamówię. Zamówiłam tą książkę do mojego brata do Polski, bo do Anglii nie było wysyłki. I ja zamówiłam tę knijszku do mojego brata w Polsce, bo do Anglii nie było możliwości. Odebrałam ją może po kilku miesiącach. I ja zabrała jej przez kilka miesięcy. W 2018 roku to było. To było w 2018 roku. Czytałam tą książkę tuż przed powrotem do Polski, nastale? Ja czytała tę kniję przed tym, jak powróciła sama z pustyni do Polski. I nie rozumiела nic. I niczego nie rozumiela. Kilka razy mieliśmy okazać się z Martinem spotkać w Skrniewicach. Kilka razy mieliśmy okazać się z Martynem zustrzec się w Skrniewicach. I ani razu nie nałożył mi rąk na głowę. I wini razu nie kłamał mi I nie był mnie k po głowie. I nie byłem na bibliję po głowie. Tylko pokazał mi prawdę. I mi Że jest autentyczny i że jest normalny. Że jest autentyczny i jest normalny. Czyli i normalny. Nagrywał wtedy kwadransiki, taki, taki, taka seria na YouTube, którą ma do tego dnia. Więc serii takich wideo na YouTube. Słuchałam, nie rozumiałam, trudno. Ja słuchała, nie rozumiała, ciężko. I był taki czas, kiedy mm, jak wróciłam do Polski 2018 rok. I miałam taką takie pragnienie Boga. I był taki czas w 2018 roku, kiedy ja powróciłam do Polski, to miała takie pragnienie Boga. Ale miałam ogromne nieprzebaczenie w sercu. Ale miała wielkie nieproszczenie u sercu. Czy książkę, ja książkę Martina o nieprzebaczeniu? Ja przeczytała książkę Martina o nieproszceniu. Ale nie potrafiłam tego zrobić, tak jak to było pięknie napisane. Ale ja nie było w stanie tego zrobić, tak harno, jak tam było napisane. I chodziłam do kościoła każdego dnia. I chodziła każdego dnia do cerkwi. Siedziałam w ostatniej ławce. Siedziała za ostatnią ławką. Adorowałam krzyż. Adorowała krzyż. I mówiłam „Boże, ja nie umiem”. I kazała: „Boże, ja nie umio”. I to trwało trochę czasu. I to trwało trochę czasu. Prawie dwa lata. dwa roky. Aż w końcu poszłam do spowiedzi, tak jakby mnie ktoś podniósł i zaniósł. Aż wreszcie ja poszła do spowiedzi, tak bym na ktoś wziął i zanis. A to był mój największy lęk. A co był mi największy strach? Tam podczas spowiedzi przebaczyłam osobę, która bardzo nas zraniła. I tam podczas czasie spowiedzi ja przebaczyłam tej osobie, która nas dużo silno zraniła. Nie pamiętam nic, ale ta długa kolejka stanęła na długo. Ja nie pamiętam nic, ale ta długa czerwca stała długo. A kiedy wyszłam z kościoła i kiedy ja wyszła z cerkwi, Czułam, nagwę latała. Ja odczuwała sobie, tak niby latała. I ty dzień później? I через tydzień? Jak już się tak cieszyłam, że mogę przyjmować Jezusa? Ja jakoś tak radziła, że może przejmować Jezusa? Zamknęli kościoły? Zakryły cerkwy? Bo była pandemia. To muszę była pandemia. Możecie sobie wyobrazić, całe życie nie chodziłam do kościoła. Możecie sobie wyobrazić, całe życie ja nie chodziłam do cerkwy. Włączyłam laptopa. Włączyła komputer i oglądałam transmisję na żywo z kościoła i mszę święte. I dewyloся transmisja na żywo z cerkwy. Uczestniczyłam w tym, krękałam. Я брала в цьому участь, клякала, Зварювала. зорівала. Познайому влюблене. Я познайомилася з Прославою. І това жешло мені цілий час. І вона мене супроводжувала цілий час. Повідомляв kiedyś, як булам дитським до Бога, до неба. I я коли була дитиною, одного разу сказала Богові до неба: "На чого заставиłeś а не мою маму? Чому ти залишив мене, а не мою маму?" Вона хоровала на новотвір ona, ona на яєчників. Вона хворіла на онкологію яєчників. A ja byłam młodszą e, młodszą siostrą. A ja była młodszą siostrą. Więc pomyślałam, że to przeze mnie. I ja sobie pomyślałam, że to przez mnie. Że jej tu nie ma. Że jej tu nie ma. I miałam takie taki ciężar. I ja miała taki ciężar. I kiedy uwielbiałam w domu i kiedy ja przysławiałam w domu, wrócił mi ten obrazek, była małym dzieckiem. E, mnie powrócił się ten obraz, kiedy ja była małą dytyną. Kiedy wyszłam na balkon w bloku, kiedy ja wyszła tam w blocie na balkon, patrzyłam do nieba i pytałam: "Boże, dlaczego?" I się, Boże, ja nawet nie mam żadnego talentu. Ja nawet nie mają żadnego talentu. Dlaczego mnie tu zostawiłeś? Ty mnie Ona, by Ona by wszystko zmieniła. I ta odpowiedź przyszła, ale po wielu latach? I ta odpowiedź przyszła, ale через Kiedy trwałam w uwielbieniu, Bóg e, ja w Bóg pokazał mi, że mam malować. Boch pokazał mi, że ja mam malować. Ja nie umiałam tego, bo nigdy się tego nie uczyłam. A ja bo ja tego nie I kiedy usiadłam do biurka do modlitwy? I do Bóg powiedział tak poczułam w sercu? w sercu, będziesz pomagać wszystkim tym, którzy chorują onkologicznie. що будеш допомагати тим всім, які хворіють онкологією. І не ходжі о твої пенюнзи, яких не маєш. І не йде мова про твої гроші, яких не маєш. Тільки о то, що маєш в серцю і можеш допомогти. Тільки про те, що ти маєш в серці і можеш допомогти. Можеш малювати і то ліцитувати, віддавати на ліцитації. Ти можеш це малювати і віддавати. Можеш це малювати і віддавати це на продаж. I ta, to jest tak, że pieniądze idą na osobę, która choruje. Czyli tak, że te grosze idą dla tej osoby, jaką wyrwie. I ten, kto wylicytuje, otrzymuje ten obraz. I tych, kto nie bąży ci koszty, one trzymają malunek. I ja nigdy nie umiałam sama z siebie malować. Prosiłam Boga, żeby dał mi ten dar. Ja nigdy nie milała malować sama od siebie, i to mu prosiła Boga, żeby dał mi ten dar. Od wzorowywałam rzeczy, które były w internecie. Ja zmalowywała tych, jakie były w internecie. I jednego dnia zobaczyłam takie ogłoszenie.

I kiedy go malowałam, włączałam uwielbienie, chwałam mu, które jest na YouTube u Marcin'a. Ja wymknula prośbę sławę mu, jaka jest na YouTube u I dostałam słowo. I otrzymała słowo. To będzie na slajdzie na prezentacji. I to budę w slajdzie w prezentacji. Przetłumaczyłam dla was. Ja dla was przekłada. I to słowo prowadziło mnie w modlitwie za tą osobę. І це слово мене супроводжувало у молитві за цю особу. І коли я намалювала цей малюнок, минуло 30 хвилин. Уживам техніку, того, co, e, дziękuję, того, co ja техніку не відповідну до того, що повинна робити. Wiem, тепер я знала, і тоді я цього не знала. І цей образ за дві дні була виліцетована, бо тільки часу мала аукція.

I że wierzę w to, że on to zrobi i że przyniesie nadzieję. I ten obraz się sprzedał. I to był W polskich złotówkach to 200 złotych. Ale dla mnie był bezcenny. A dla mnie był bezcenny. Więc zrobiłam mu zdjęcie. Ktoś mi powiedział parę miesięcy wcześniej, że moje obrazy, które będę malować. Хтось мені сказав кілька місяців перед тим, що мої малюнки, які я буду малювати, не будуть не тільки на стінах. Будуть не тільки на стінах. Питалам Бога, де? А я питала Бога, де? Не мала відповіді, але зробила знімки цього образу. Не відповіді, але я сфотографувала цей малюнок і вислала його до тієї особи з ліцетац. Я надіслала його до цієї особи з того аукціону. Втеде мешкала в Любліні, 4 роки там мешкала. Я тоді 4 роки жила в Любліні. І коли kiedy... Rozpoczęła się wojna i kiedy почаła się wojna? Miesiąc po namalowaniu tego obrazu. Miesiąc після namalowania цього malunku, Pytałam Boga, jak wam pomóc. Ja pytała se Boga, jak wam dopomoghti. Wszyscy przyjeżdżali do Lublina, dużo osób. Wsi duzo bahato, wsi przyjeżdżali do Lublina. O w sercu daj im nadzieję. Ja poczuła w sercu, że daj im nadiju. Bo ty wiesz jak to jest, kiedy nie ma słów. Bo ty znasz jak to jest, kiedy nie ma słów.

Takich. Rozklejałam je po Lublinie. ich po Lublinie. Dawałam ludziom, gdzie słyszałam ukraiński, poświęciły rozumieliśmy. Dawała ludziom, jakie widzi kichczoła my się. miesiąc później, niecały miesiąc. I des, miesiąc później zamieszkała u mnie Wasylisa z Charkowa. z Charkowa. Ona przyjechała pociągiem do Lublina. Вона приїхала потягом до Любліна. Не розуміли ж мені, як розмовляли ж ми. Ми нічого не розуміли, коли говорили. Мовила мені по-англійську історію. Я до неї говорила по-англійськи. І вона поведяла мені такі слова. І вона мені сказала такі слова. Значить, Бог це робить. Чому Бог це робить? Я слухала то, що ще. Ja. я почула те, що колись я ja, Бог так хотів. Ja і я не пробувала її навертати і змінювати її мислення. І я не пробувала її навертати і змінювати її мислення. Просто з ним була. Ja z była. Mieszkałyśmy około miesiąc razem? Ratowałyśmy razem. jej babcie z miejscowości? Trochę. Taka miejscowość. Z Donbasu. My jej z żyła w I miałyśmy razem czas w wielkiej nocy? I my razem czas. One musiały się wyprowadzić do Berlina. Ona musiała przejechać do Berlinu. Ale w tym momencie jest osobą, która się wróciła. I zaraz, ta людina, jaka się, na takim poziomie, że modliła się osoba, swoją osoba, o uzdrowienie na równe, się swojej mamy, i została uzdrowiona i z nowotworu jajników z onkologii ta To jest Lublin. Czy je Lublin? To jest uwielbienie na Dworcu Centralnym w Warszawie. Czy je proslawa na Centralnym Bokszale Warszawy, która była miesiąc po wybuchu wojny? Jaka było miesiąc po wybuchu wojny? I to rozpoczęło taką falę ewangelizacji. I to rozpoczęło taką chwilę ewangelizacji. Ciała mnie pragnienie, które chciałam, miałam w sercu, chciałam służyć dla Boga. I dało mi je takie pragnienie, jakie ja miała w sercu, żeby służyć dla Boga. A to działo się po za mną. A cze wykładało się poza mną. To duch Święty robił. Czy I pamiętam, kiedy malowałam obraz, ten obraz. Ja pamiętaję, kiedy malowałam tą malunek. Mój pracodawca mnie uszukał. Mój robotodawca mnie obmanował. To były pierwsze dni miesiąca, a on nie zapłacił mi pieniędzy. A co były pierwsze dni miesiące, a on mnie nie zapłacił wrośej. Widziałam, że zły duch uderza w moją takiego ducha sieroctwa, że chce mi doło dołożyć. Я ja бачила, що злий дух так вдаряє по моє моєму відчуття серця, що хоче мені так докласти того. Я подівам, де що менде в тим Бога у Я ja вирішила, що я буду Бога в тому прославляти. До того намалював теж той образ. Думаю, я намалювала також цей малюнок. Вірюм же, то теж moc. Я вірила, що це також має силу. Хто ж кидеш мені powiedział, że to na co patrzymy, do czego słuchamy? Хтось колись мені сказав, що те на що ми дивимося і те, чого ми слухаємо, теж przemienia nasze serce. takóż peremieniuje nasze serce i to nie jest bez znaczenia i to nie nie je takie coś co nie ma znaczenia dlatego zaczęć mieć pragnienie to moje począла мати pragnienia, żeby ten obraz pojawił się wszędzie żeby ten malunok z'явився всюди żeby serca ludzi mogło się nawracać przemienić żeby serca ludzi mogły nawracać się zmiнюватися i mieć nadzieję i мати nadzieję Podjęłam nagle decyzję, że przeprowadzam się do Warszawy. Ja raptowo przyjęła decyzję, że ja przejeżdżam do Warszawy. Pomiaram obraz tam, gdzie jest dużo ludzi, dużo osób z Ukrainy. Ja Miałem taki obraz, tego, gdzie jest dużo ludzi, gdzie jest dużo ludzi z Ukrainy. Tam chcę z tym iść. Ja tudy chcę z tym iść. Zacząłam to robić na naklejkach. Ja zaczęłam to robić na naklejkach. Ale Pan Bog zrobił jeszcze coś. Ale Gospodzie zrobił jeszcze coś. To jest prezydent Niemiec. To jest prezydent Niemiec. miesiącu od tego obrazu, jak go namalowałam. Przez miesiąc po tym, jak ja namalowałałam ten malunek. Dostałam takie zdjęcie. Ja otrzymała ostateczne zdjęcie, że właśnie w Warszawie. Że jak raz u Warszawie. Jest prezydent Niemiec. Jest prezydent Niemiec. Ustalają sprawy na cały świat w sprawie wojny. W sprawach, jakie na cały świat to są nowiny. I on siedzi na omalowanym obrazem z nadzieją. I on siedzi za o tym malunek z nadzieją. I to było dla mnie cud. I to dla mnie było cud. To jesteście wy, to jest Justynka. A to jest Justynka. I to jest koszulka, którą zrobiłam dla kilku osób tutaj. I to jest futbolka, którą ja zrobiłam dla kilku osób tutaj. Tu kiedyś była Irmina, Marcin u was. Tutaj kiedyś była u was Irmina, Marcin. I oni też poprosili o to, żebym przygotowała takie ubrania dla was. I one taką poprosili, żeby ja przygotowała takie ubrania dla was. Moim marzeniem było, żeby to wylądowało na, na tych ziemiach. I my jej było też, żeby to przyszło na tę Bo kiedy rozpoczęła się wojna u was, ja miałam taki obraz. Bo u was wojna, ja miała taki obraz. Jak w Polsce w Warszawie było powstanie? Było powstanie. Działały podziemne drukarnie? Djęły takie podziemne drukarnie. Drukowali takie rzeczy, ku pokrzepieniu serca. Tam takie dla duchu. I rozrzucali po całym mieście. і розкидували по цілому місті. Такий образ був в моєму серці для вас. І в моєму серці був такий образ для вас. Да так його друкувала так дуже і роздавала всім. Тому я багато друкувала це і роздавала іншим. І зараз сум те ж чи не обрання як евангелізація. також ці зображення є на одязі для евангелізації. І то є kolejny cud з Чех. І це є наступне чудо з Чехії. Поїхалам колись на просто 3 дні на майовку. Я ja поїхала одного разу на три дні e, ви كانت страшна ви today. І мені так dużo наклейок, але всі тільки були з білою галускою. І я мала дуже багато таких наклейок, але та галуска, вона була білою. А та була одна, одна з вашою українською прапором. А та одна єдина була з галускою в такому кольором вашого прапора. І я її наклеїла. Вранці до польскі повернулася до Польщі. Передній позній достає повідомлення і через декілька днів утримує повідомлення. Що хтось мене позначив? że jestem w gazecie z tą naklejką? Czy ja w gazecie z naklejką? to był człowiek z Czech? to była ludyna z Czechii? tu jest opisana wasza historia w kontekście wojny? tutaj opisana wasza historia w kontekście wojny? z 19, ale kwiecień to jest maj u nich? z 19 ale u nich to jest i ludowe nowiny to jest ich najbardziej popularne czasopismo codzienne. i ludowe nowiny to jest najbardziej popularny u nich czasopis? bardzo mnie to poruszyło, bo tam jest fragment o tym, że duchowy twórca. Dużo mnie to zwróciło, bo tam jest fragment o tym, że duchomny twórca. Młodzi się za Ukrainę. E, Młodzi się za Ukrainę. I rozkleja takie naklejki wszędzie. I wszędzie rozkleja je takie naklejki. Znalazł mnie, nie wiem. Znajśł <laughs> mnie, nie znali. To jest mój fragment na wrócenie je mi fragment nawarnnia? Wszystko mogę w tym, którym mnie umacnia. Sam może w tomu, kto mnie zmicnije? I to napisałam na ścianie tego miejsca, gdzie był prezydent Niemiec. I co ja napisała na stii, w tomu miejscu, ty był prezydent niemaczyny. I to jest prawda o moim życiu. I co je prawda pro moje życia. bo umiem cierpieć biedę umiem i obfitować. Bo miu i terpi te bide, ale miu i procvietate. Ale bez Boga nie mam niczego. Ale bez Boga nie mają niczego. Ten rok jest rokiem nadziei. I cey rik jest rokiem nadziei. My jesteśmy pielgrzymami nadziei. Muszę móję palomnikiami nadziei. I mam też słowo, które chcę wam przeczytać. I mają też słowo, jakie by ja chcieli wam przeczytać. Z Jeremiasza 2911. Jeremia 2911. Jestem bowiem świadomy zamiarów. Ja jestem świadomy e, moich namierów. Jakie zamyślam, co do was? Jakie mam jeszcze do was zamierów w pełnych pokoju. Namierów w pełnym miru, a nie zguby, a nie zgubienia. By zapewnić wam przyszłość, żeby zapomnieć wam majutnie, jakie oczekujecie. Jakie oczekujecie. Co jest dla was. To jest dla was. Bo w nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Bo w nim my żyjemy, działamy i istnujemy. Dziękuję Wam za to, że mogę tutaj być. Dziękuję Wam za to, że ja mogę tutaj być. Ty dzien przed ślubem. Tyż dni przed ślubem. Dowiedziałam się o tym parę dni temu. Ja dzinala się przez kilka dni. Temu, że mogę tu przyjechać. że może tu przyjechać. i nie mogłam podjąć lepszej decyzji. i nie mogła przyjąć lepszego rozwiązania. krótko Chciałabym się za was krótko pomodlić. Ja chciałabym się za was pomolitysać. Jeśli chcecie możecie siedzieć, możecie stać, jak jak wam wygodnie. Jeśli chcecie, możecie siedzieć, możecie stawać, jak wam dobre. Zamknij swoje oczy. Zakryjcie swoje oczy. Duchu Święty, Święty Duchu. Dziękuję ci za każdą obecną tutaj osobę. Dziękuję tobie za każdą obecną tu osobę i za każdą osobę za każdą osobę, którą przynieśliście w swoich sercach tutaj. Jaką wy praneśli w swojemu sercu tudy. Przejdź Duchu Święty, przyjdź Święty Duchu. Spokojem, z, z mirom, z nadzieją, z nadzieją we ich serca. Napołnij ich serca. Niech oni doświadczą Ciebie całymi sobą. Niechaj one doświadczytę Ciebie całym swoim istnieniem. Niech Twoja światłość wypełnia ich. Niechaj Twoje światło napełnia ich. Niech ta rzeka życia Niechajcie ryczka życia przepływa przez nich, propływaje przez nich. Niechto światło, niechajcie światło, które mamy od Ciebie, jakie mamy mojciebe, świeci w nich dla tego świata, świetć w nich dla tego świtu Jako dowód na Twoje istnienie, jak dokaz Twojego istnienia. Bo ty nas ukochałeś, Boże, Bo ty nas polubiłeś, Boże. Miłością odweczną, wiczną i lubością. Nie zostawiłeś nas sierotami, i nie zališę nas sierotami. To jesteś Bogiem cudów. Ty jesteś Bogiem cudów. Głoszamy te cudów życiu. I my proklamujemy ci cuda w ich życiu. I w ich życiu. I wierzymy w to, że ty masz dużo, dużo więcej. I wierzymy też, że ty masz na bardzo, na bardzo więcej. To jest dopiero początek dla nich i to szcajno początek dla nich. Dziękuję ci za ich serca. Dziękuję tobie za ich serca, za ich miłość, za ich любовь, za ich dobroć, za ich dobrotu, pracowitość, pracolubność za to, że są wierni w małym. Za też, że one wiernie w malomu, Za każde tak, które tobie powiedzieli. Za każde tak, jakie one tobie skazały. Czy jesteś dobrym Bogiem. Ty jest dobrym Bogiem, dobrym pasterzem. Dobrym pasterzem. Z naszych po imieniu. Znasz ich na imię. Wozwałeś ich. Ty poklikał ich. Nie są tutaj przez przypadek. One nie jest tu przypadkowo. I ty jesteś Bogiem, który chciał i to jest Bogiem, jaki chciał. Błogosławieństwa. Błogosławienia. Zdrowia. Zdrowia. Wolności. Wolności miłości, miłości i nadziei, i nadzieje. Takiego Boga znamy, takiego wyznajemy. My takiego Boga znajemy, takiego wyznajemy. Takiego ogłaszamy w tym miejscu. Takiego progołosujemy w całym mieście. Przyjdź Dухu Świętego. Przyde św. Duhu. I wypełni ich. I napełni ich. swoją mocą. swoją siłą. Twie święte imię, Panie. W twoje święte imię, Gospodzie. Na wieki wieków. Na wieki wieczni. Amen. Amin.